Butów nie ma!
Idę stąd! Jak najdalej od ciebie!
Witam was, kochani, ja jestem kamerzysta. Niestety nie ma z nami dredziarza, bo dredziarz zachlał pałę na jakimś melanżu i po prostu leży teraz najprawdopodobniej pijany na jakiejś klatce, więc niestety nie wystąpi na dzisiejszym odcinku, ale to nie jest najważniejsze. Wpadłem na rewelacyjny pomysł, w którym spędzimy calutką noc, calutką noc w namiocie, w parku, w parku, dokładnie w parku publicznym.
Ale kto? Kto? Że niby ja?
No, że niby ja i ty.
Dlaczego? W parku?
Co dlaczego?
W namiocie?
Za...
W zimę?
Zapomniałem e, też dodać, że za kamerą jest niestety moja irytująca dziewczyna, która będzie... Po...
Wypraszam sobie.
Ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że ja mam zawsze cudowny nastrój.
Najważniejsze jest to, że ja nie będę spała w żadnym parku.
Ale nie mam operatora innego.
No to masz problem.
No nie, nie mam problemu, bo ja nie mam innego operatora, musisz to nagrać.
Ale jak ty sobie to wyobrażasz?
No co sobie wyobrażam?
Śnieg pada.
No, no pokaż, no pokaż, no. Gdzie, gdzie, gdzie pada śnieg?
Ale jest mróz.
To mróz czy śnieg?
No jedno i drugie, pewnie wieczorem będzie padał.
Wieczorem będzie padać, jak ja sprawdzałem prognozę pogody, jest słońce i w ogóle nie ma chmur nawet. Co ci nie pasuje znowu?
A ten namiot będzie ocieplany chociaż?
Wiesz co, rozpalę tam ognisko w parku i mm, włożymy poduszki, ocieplimy go styropianem, e, normalnie wybuduję może dom, co w tym parku?
Ale ognisko jest nielegalne w parku.
Dobra, jeżeli jesteście nowi na kanale, zostawcie taki sam czerwony przycisk tam na dole. A ja zapraszam Państwa do oglądania, a niestety ten dzień będzie, będzie ciężki.
To ja was też zapraszam do oglądania.
Ale to sobie zapraszam.
Żadnej pomocy, człowiek musi wszystko sam robić.
Nie? Co się dzieje?
Ała!
Co się stało?
Mogłeś mi pomóc!
Czemu się wywróciłaś?
No przecież walizki ciężkie znoszę!
Jezu Chryste! Ale po co te walizki bierzesz?
No przecież rzeczy muszę zabrać jakieś ze sobą.
Nic się nie stało? Ale po, po co te walizki?
Kolano mnie boli, wszystko przez ciebie, bo mi nie pomogłeś z niczym.
Czemu przeze mnie? Z czym miałem ci pomóc? Czemu ty wziąłeś walizki w ogóle?
No walizki, rzeczy, muszę się jeszcze pomalować, wykąpać, co ty myślisz?
Ale to jedziemy na jedną noc do parku, to są dwa rzeczy na trzy tygodnie. Po co ty to wzięłaś?
Żeby nie być jutro brudna i śmierdząca.
Ale jutro wracamy do domu, po nocy w parku wracamy do domu. Po co ci te rzeczy? Czego ty nie rozumiesz? Jedziemy na jedną noc. Nic ci się nie stało w ogóle?
To ty nic nie rozumiesz.
Spieprzyłaś się ze schodów. Przez to, przez swoją głupotę.
Jaką głupotę, to są moje rzeczy, tu jest wszystko.
Spadłaś ze schodów.
Wszystko, co nam będzie niezbędne.
Dobra, idź się, nie wiem.
Muszę się pomalować i wykąpać, żeby nie śmierdzieć tak jak, jak jacyś menele.
Dobra, idź, idź się wykąpać, tylko proszę cię, błagam cię, zrób to szybko, ja już myślałem, że wychodzimy.
W namiocie.
Już się ubrałem.
Kochanie, jestem już gotowa. Spakowałam torebkę, tak jak mnie prosiłeś. I możemy iść.
Wiesz, że czekam tu od trzech godzin.
No przepraszam cię. Wiesz, że musiałam się pomalować, włosy zrobić.
Wziąłaś... Powiedz, że chociaż wzięłaś te najważniejsze rzeczy, które miałaś wziąć.
No tak, wzięłam torebeczkę, tak jak chciałeś.
I tu są te najważniejsze rzeczy, tak?
Oczywiście, że tak.
To są najważniejsze rzeczy.
Paliłeś mi wszystkie moje rzeczy, moją paletkę, moje kosmetyki.
I jedna paletka spadła, Boże!
Co z tego, że jedna?
Oddam ci za to pieniądze.
To jest zalimitowana paletki.
No i co z tego, oddam ci za to pieniądze.
Nie obchodzą mnie twoje pieniądze, chcę swoją paletkę z powrotem, swoje kosmetyki i swoje spokojne życie, a nie jakieś nocowanie pod namiotem.
Możemy po prostu wyjść.
Nigdzie z tobą nie idę.
Jak nie idziesz ze mną?
Nie idę z tobą.
Ale dlaczego?
Za to, co zrobiłeś.
Ale co ja ci zrobiłem? No paletka spadła!
Zrobiłam to, co chciałeś, przepakowałam się w torebkę.
Ale ty wzięłaś niepotrzebne rzeczy. Po co ci na przykład balsam? E, po co ci, nie wiem, krem do dupy? No nie wiem, po co ci to wszystko? Po prostu bierz torebkę, zapakuj najważniejsze...
Potrzebne, wszystko jest potrzebne. Pustą torebkę?
Nie, zapakuj jedzenie, zapakuj tutaj jedzenie i wychodzimy stąd po prostu, okej?
Jakie jedzenie?
Jakiekolwiek, zaraz oddam ci za tą paletkę, proszę cię, uspokój się, bo widzę, że już się cała trzęsiesz, uspokój się, bierz torebkę, zapakuj najważniejsze rzeczy, okej?
Okej.
W końcu po pięciu godzinach żmudnej pracy naszej księżniczce udało się pomalować swoją...
Żmudnej pracy nad samą sobą, nad makijażem, nad włosami.
No właśnie, po pięciu godzinach w końcu udało nam się wyjechać na miasto. Jedziemy aktualnie do Decathlona. E, kupić namiot, tak, kupimy sobie namiot. E, no pozwolę ci wybrać namiot.
Ale jakiś taki ekskluzywny namiot. Na pewno wybiorę to, co jest najlepsze w tym Decathlonie, cokolwiek to jest.
Ja już się boję, co ty wybierzesz, wiesz? Dobra, w każdym razie jest godzina e, prawie dwudziesta pierwsza, także musimy, musimy się spieszyć, żeby rozłożyć się w parku przed dwudziestą trzecią i zaczynamy noc w parku. Słuchaj, musimy się spieszyć. E, baba powiedziała, że nie ma w ogóle możliwości kupna e, namiotu, bo jest poza sezonem, także musimy jechać na O L X-ie, już coś dorwałem.
Na jakim Jak używany namiot?
Używany namiot.
Używany namiot? Ty jesteś nienormalny?
O co ci chodzi?
Boże, aż mnie z nóg ścięło.
Ale co jest nie tak?
Będziesz spał w używanym namiocie, nie wiadomo kto tam spał w tym namiocie.
A to tylko namiot jest, ja mogę prześcieradła nowe kupić.
Nie, no po co, nie wysilaj się, prześcieradła też możesz kupić używane.
Ale o co ci chodzi? Jaki jest twój problem znowu? Zawsze musisz odwalać?
Taki, że ja nie wiem, kto był w tym namiocie i co robił w tym namiocie.
Zawsze musisz odwalać?
I ja mam spać w namiocie?
No, wstań po prostu, chodźmy do auta, mam już umówioną typ...
Takim? Dobrze, dobrze, tylko daj mi chwilę czasu, muszę zebrać siły.
Mam już umówioną typiarę, kupimy od niej namiot. Dobra, dawaj ze mną, lecimy.
Ja nigdzie z tobą nie idę.
No przecież musimy namiot wziąć.
Przecież to jest jakaś patologia, jeszcze coś mi się stanie.
Jaka patologia? Daj spokój, że bloki są odrapane, to nie znaczy, że patologia.
Nigdzie stąd się nie ruszam, to jest najgorsza dzielnica z możliwych.
No bez przesady, no tu tylko trzy morderstwa były.
O, super, zachęciłeś mnie bardzo.
W tym nie, że dzisiaj. W tym tygodniu tylko trzy morderstwa były.
Nigdzie nie idę. Nigdzie nie idę.
Dobra, idę sam w takim razie. Ale to zostajesz sama w aucie.
Nie, nie zostawiaj mnie samej w aucie! Patrzcie, ktoś tam wyszedł z klatki zaraz, to jest pewnie ten morderca, który mnie zaraz tutaj zabije. Zostawił mnie samą tutaj, nie wiadomo co to za ludzie są, kto tutaj w ogóle mieszka. Bra, błagam, błagam, pomóżcie mi, ja nie wiem, co mam zrobić, czy ja mam zadzwonić na policję, co ja mam zrobić, a jak on już stamtąd nie wróci, błagam, pomóżcie.
Czy to on idzie? Tak, to on. Boże, jak on mógł mnie tutaj zostawić? Przecież ja zaraz normalnie nie wiem, co mu zrobię. Czy ty wiesz, że tutaj był morderca?
Co jest?
Chciał mnie zamordować?
Kto?
Morderca! Tam w klatce był morderca, tam pewnie się czai teraz na nas.
Dobra. Jedziemy do parku.
Gdzie jest ten namiot? Masz ten namiot?
No mam, tutaj rzuciłem.
Nienawidzę cię, cały czas mnie stresujesz, cały czas po prostu życie mi rujnujesz.
Dobra, przestań gadać, bo mi się aż hamulec za... Kurde! Musisz!
Muszę, bo samo mnie tutaj zostawiłeś.
A nie chciałaś iść ze mną przecież.
Zabiliby nas tam we dwoje.
Tam normalni ludzie mieszkają.
Jacy normalni.
No normalni, no w sensie, no to, że blok jest odrapany, to nie znaczy, że mordercy tutaj mieszkają, bez przesady. Od piętnastu minut mi mówisz, że tam mieszkają mordercy.
Przecież sam tak powiedziałeś, że tam są mordercy.
Ale to był żart, to był żart, to był śmieszny żart, tam nie było...
Jaki żart! To nic nie było w tym śmiesznego. To jest na pewno prawda. Widziałeś to otoczenie, widziałeś te budynki. Tam na pewno mieszkają tacy ludzie.
Co, że podchodzą z kosą i ci pu, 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 walą.
Oczywiście, że tak.
No na pewno.
Patrzył się na mnie.
Że ktoś się na ciebie patrzył, no to Jezu, to może starsza pani osiemdziesięcioletnia będzie się na ciebie patrzeć i ty pomyślisz, że ona chce cię zamordować, tak?
Nie wiem, on był niebezpieczny, na pewno miał nóż w kieszeni.
Tak, na pewno. Może jeszcze e, wibrator miał, bo, bo gwałciciel przy okazji.
Dobra, gdzie my idziemy?
No do parku, no a gdzie idziemy? No musimy rozłożyć namiot.
Namiot? Przecież to jest jakaś kosmetyczka.
Nie no, to jest namiot.
Moja kosmetyczka jest większa.
Może akurat to sobie darujmy. W każdym razie znajdźmy jakieś fajne miejsce. Może tu. Co ty na to?
Pod lampą?
No pod lampą, no żeby było jasno. No chyba nie chcę, żeby było ciemno. Czy w tak, takim ciemnym miejscu.
No, nie wiem, pod lampą, no to inni ludzie tam stoją, czy coś tam robią.
No dobra, no ale my sobie rozłożymy namiot. Posłuchaj, może jacyś bezdomni nas odwiedzą wieczorem.
No tak, może jeszcze z nami zamieszkają. Zaprosimy ich do naszego namiotu.
A chcesz?
Nie, no nie ma problemu.
To co? Chcesz rozłożyć?
Ja mam rozłożyć, to, to ty jesteś mężczyzną. Co ty robisz? Długo ci to jeszcze zajmie?
A skąd mam wiedzieć? No i nie wiem, ile się rozkłada namiot.
Nic nie potrafisz zrobić, to po co w ogóle ten film?
To boś może mi pomogła, zamiast tutaj stać.
Nie, ja idę do samochodu, jest mi zimno. Papa, nie będę na ciebie czekać.
No weź poczekaj, no. No poczekaj, no.
Nie będę ci pomagać.
Ale no zobacz, no romantyczny ten nastrój próbuję zrobić, a ty mi wszystko musisz psuć.
Romantyczny nastrój w deszczu w jakimś parku, gdzie pełno żuli i meneli, zabójców, morderców?
Jakich zabójców? Dobra, jak chcesz to iść do auta, jak skończę, to po prostu cię zawołam, tak?
I tak nie przyjdę.
Nie chodź, nie bądź zła.
Nigdzie nie idę.
No chodź, no chodź, skończyłem.
Nie. Nie, tam jest brzydko, mokro i pewnie już bezdomni są w tym namiocie.
No nie ma jeszcze bezdomnych, chodź.
Na pewno są.
No jak tak będziesz długo się zastanawiać, to zaraz przyjdą. Idziesz?
Muszę się zastanowić.
No chodź, pokażę ci trzy godziny mojej pracy. No dobra, dwie i pół, no. Chodź zobaczyć.
Nie wiem, zaraz ocenię.
Patrz.
Ojejku, jak przytulnie.
Fajnie, dwa kocyki.
Świeczuszki, kocyki, podusie.
I co, podoba ci się?
No fajnie.
Już ci nie przeszkadza, że to są bezdomni?
Dalej mi to przeszkadza, ale jest milusio.
Spędzamy tutaj noc?
No może tak z godzinkę tylko.
Nie, no całą noc.
Noc?
No, z- zaraz zamówię żarcie do parku i zjemy na ławce, co ty na to?
Nie podoba mi się ten pomysł. Na ławce?
Jak bezdomni.
Ławka jest mokra, deszcz pada.
No to co? Zaraz ją wezmę jeden kocyk i przeczyszczę.
N- nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Dawaj, no normalnie zamówię żarcie, wezmę, wiesz, szampan, świecę, ławka.
Masz szampana?
No pewnie, że mam, wszystko, o wszystko zadbałem.
A truskawki?
Nie no, to o to akurat nie zadbałem, no nie jestem sklepem spożywczym.
A kawior?
Nie no, ale szampana mam. Chodź, zobacz, patrz, przy tym śmietniku. Wyobraź sobie romantyczną kolację.
Zdecydowanie nie.
Ten śmietnik dodaje uroku. Tu mamy nasze mieszkanie.
Mhm. No, w środku ładniej to wygląda.
Prawie jak rodzina i dom.
Dobra, ja już wychodzę z namiociku, bo słyszę, że mnie woła. Już idę.
Zobacz.
O kurczę, jak romantycznie, tylko ten śmietnik jest brzydki.
Ale co ty, śmietnik jest właśnie, dodaje uroku. Dobra, siadaj. Romantiko, nie?
Szampan, a gdzie kolacja?
E, zaraz zamówię. Co byś zjadła?
Kuchnia włoska albo japońska.
Ło! Na zdrowie! Pani... O Jezu, przelałem. Widzisz?
No co ty?
Pani chyba nie chciała się do nas przysiąść.
No bo widzisz, że jesteśmy na randce.
Na randce? Uważasz to za randkę?
No.
Ja myślałem, że to jest film zwykły do internetu, no ale skoro uważasz to za randkę, no to...
Mm.
Z...
No widzę, że się starasz, ale oczywiście ci nie wychodzi.
Ale nie dla ciebie, dla filmu, dla internetu tak naprawdę się staram.
To może...
No dobra, żartowałem, oczywiście dla ciebie, że kochani się staram.
No.
Proszę, dla ciebie szampanik. To co byś zjadła w końcu finalnie?
Włoska.
Włoska?
Tak, makaronik, pizza, pasta.
No dobra. Dzień dobry, ja bym poprosił pizzę salamę.
Salami samym.
No i z serem.
I jaki rozmiar?
Duża.
Z sosem, czosnek, pomidor?
Z sosem czosnkowym. Adres dostawy hotel, Hotel Park. Par, Hotel Park w parku Żeromskiego.
Jaki hotel?
Do godzinki, okej, dobra. Dziękuję bardzo.
To tu jest jakiś hotel?
No tu masz hotel.
Tu jest hotel i my jesteśmy tam? Przy śmietniku? Przy yy, w namiocie jakimś?
No a na, na tym polega film.
Przecież mogliśmy iść spać do hotelu. Zjeść normalnie jak ludzie, a nie jakąś pizzę. Jeszcze z salami powiedziałam, że chcę bez mięsa. Salami to mięso.
To, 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 to z osła jest, to, to nie mięso. Dobrze.
Osła nic nie będę jadła.
A co ty taka wybrzydzasz?
Bo obok jest hotel, pewnie pięciogwiazdkowy.
Nie no, cztero.
No to jeszcze gorzej.
Czemu gorzej?
Bo my mamy jednogwiazdkowy.
Tutaj nie ma żadnych gwiazd. Zaraz będzie pizza, zaraz zjemy, godzinkę poczekasz.
Za godzinę.
To, że pada deszcz, to nie jest moja wina, tak?
A czyja?
Natury. Przytnij, bo ja chcę się napić.
Za dwa złote.
Nie za dwa złote, tylko trzynaście złotych z Lidla, tak? Już idzie do nas pizzerka.
Jest mi zimno, jestem głodna i wiem, że nic nie zjem, bo jest pizza z osłem.
No ale no co ci przeszkadza pizza z osłem?
Prosiłam o wegetariańską.
Jako wegetariańską?
Bez mięsa.
Ale dlaczego bez mięsa? Z mięsem jest właśnie dobra.
Nie lubię mięsa.
Ale dobra jest z mięsem. Dobry?
Jeszcze tak, to nie nosiłem.
Tak. Pierwszy raz, nie? Zawsze trzeba czegoś spróbować pierwszy raz. Że jacyś agresywni tutaj byli, czy co?
Mówię, że są różni ludzie, nie? Państwo jesteście powiedzmy we dwójkę, a jakbym zobaczył tutaj jakichś trzech chłopaków czy facetów, już bym na pewno nie poszedł.
Aha, nie, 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 my, my raczej spokojnie tutaj wieczór spędzamy.
Dlatego ja mówię, no zależy kto zamawia.
O Jezu, chyba za, za spokojnie, bo się wylał szampan właśnie. Dobra, dziękuję bardzo.
Rozlałeś szampana.
No i co z tego, że rozlałem szampana? No troszeczkę...
Będziemy jeść na brudnym obrusie.
Daj spokój, nie przesadzaj. Jestem troszeczkę podpity, tak, no wypiłem szampanika, no to logiczne, że troszeczkę się podpiłem. No. Jakbyś piła e, równo ze mną, to też byś była pijana. Dobra, w każdym razie zjedzmy pizzerkę.
Nie będę tego jadła, bo tam jest mięso.
Dlaczego? Wszystko można załatwić. Jest mięsko, zaraz może go nie być.
Fu, tymi brudnymi łapami, przecież ty przed chwilą namiot o, kupiłeś od jakiś fu!
Patrz. Proszę.
Od kogo ty tak kupiłeś, rozkładałeś namiot?
No ale zobacz, jeszcze pachnąca, patrz, patrz, patrz jak pachnie, patrz, patrz jaki aromat z niej leci.
O Boże, fu, fu, zżygam się, Boże, jak dobrze, dobrze, jak dobrze, że tutaj jest to śmietnik.
No masz. No proszę.
Nie, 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 nie zrobię tego.
No zjedz, no gardzisz pizzą, zobacz jaka pyszna.
Fu, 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 co ty mi zrobiłeś?
No zjedz. No i jak cię tu zadowolić, co? Jak cię tu zadowolić? No w jaki sposób ja mam cię zadowolić?
Pada.
Kupiłem dobrą pizzę, dobra pizzerka.
Pada też, jest mi zimno, tani szampan.
Dobra, zaraz pójdziemy do namiotu, zaraz pójdziemy do... No nie, nie panikuj, zaraz pójdziemy do namiotu.
W namiocie są robaki.
Jest szampan, jest wszystko.
Nie.
No nie przesadzaj. Poczułem się obrażony, tak? W tym momencie poczułem się obrażony, bo naprawdę się starałem.
To ja się czuję obrażona. I co, szczęśliwy jesteś, że zjadłeś zwierzątka i że tak się nażarłeś jak nie wiem kto?
Mm.
Patrz, jaki masz wielki brzuch. Wstyd, ja jestem głodna, nic nie zjadłam. A ty zjadłeś całą pizzę.
No to trzeba było jeść. Chcesz?
Nie, chciałam pizzę bez mięsa.
Ale tu masz te, ty lubisz te. Mm.
Nie lubię tych dupek. No, ale super po prostu randka i w ogóle. Każda pewnie mi zazdrości.
No pewnie tak. Myślisz, że co, że jakiś chłopak by zabrał dziewczynę do parku i zrobił taki namiot? Naprawdę.
No nie no, pewnie inni chłop, chłopcy zabierają swoje dziewczyny, swoje wybranki życia do jakichś pięciogwiazdkowych hoteli ekskluzywnych, z basenami, masażerami, z jacuzzi, ze wszystkim.
No i co? E, żaden nie zabiera do parku. Zaraz idziemy spać, bo nie będziemy przecież tutaj całej, całej nocy spędzać.
Lepiej chodźmy do tego namiotu, no bo masz rację, pada cały czas.
No to zapraszam. Ja zaraz przyjdę do ciebie, kochanie.
Dobrze, napij się jeszcze.
E, musimy wytrzymać do szóstej rano, no bo to w sumie taka noc będzie, nie?
A która jest godzina?
No nie wiem, pierwsza, może pierwsza trzydzieści.
Boże.
No co, cztery i pół godziny nie wytrzymasz?
Nie wytrzymam w zimnie.
Patrz, kocyki są w środku, bez przesady.
Kocyki, co z tego, skoro deszcz pada? Utoniemy, utopimy się.
Dobra, chodź. Daj kamerę. Dobra, kochani, ja właśnie czekam na nią.
Jaką ją?
A co? I co, rozwaliłaś namiot?
Bo to jest takie po prostu nie wiadomo co.
No weź, nie rozwalaj tego namiotu! Dobra.
Już mam katar, będę chora.
Buty musisz ściągnąć.
Buty mam ściągnąć, przecież będzie mi zimno w stopy. Ja muszę rozwiązać sznurówki.
Zamkniesz to w ogóle? Dasz radę to zamknąć ten namiot?
No dam, tylko muszę buty ściągnąć. A buty w środku oczywiście zostawiamy.
Nie no, na zewnątrz, po co w środku?
No jak?
No przecież syfu nie będziesz robić, zostaw na zewnątrz.
Mam klaustrofobię. Co będzie?
Fajnie jest.
Będziemy tak leżeć do rana?
No musimy tak poleżeć, no. A, a jak myślałeś, że to będzie wyglądać?
Przecież ja nie zasnę.
Poczekaj, wezmę światełko jeszcze. Weź ten yy, kocyk.
Nie mam siły, żeby, żeby się okryć.
Ja się okryję, przynajmniej.
Boże, jak to było?
Nie jest tak źle. Te kocyki od dołu po prostu ogrzewają.
Normalnie Malediwy, tak, tak.
Nie no, Malediwy to to nie są, no ale, ale jest wygodnie w miarę. Także, kochani, <clears throat> śpimy sobie. Coś cały czas mi się coś wbija. Te cholerne świeczki mi się wbijają. Ja, ja nie wiem jak ty, ale ja idę spać.
Ja też już śpię.
Dasz radę zasnąć? Bo tam autobusy jeżdżą jeszcze, nie?
Ja już zasnęłam. Kochanie. Kochanie, obudź się. Kochanie! Ktoś tutaj chodzi wokół namiotu, trzeba światło zapalić.
Co jest? Mhm, zapa.
Musimy stąd uciekać szybko. Wstawaj!
Zapa.
Wstawaj! Wstawaj! Ktoś chodzi wokół namiotu!
Co się dzieje?
Zabiją nas, zrobią nam krzywdę!
Proszę cię, Jezu Chryste!
Boże, Jezu, Boże!
Gdzie jest zamek?
Nie ma żadnej broni.
Jaka broń? Lud... Tu normalni ludzie chodzą, może ktoś przechodził po prostu.
Normalni ludzie w parku w nocy.
Daj sprawdzę, gdzie położyłaś buty?
Tutaj były.
Jak tu były?
No przecież tutaj je zostawiłam.
Tu?
Tak, tutaj. Ukra...
To czyli co?
Ukradli nam buty? Moje buty ukradli?
Nie no, ale serio, serio, tu położyłaś na pewno i tu położyłaś?
No tutaj były moje buty i twoje.
Nie no, nie gadaj, że zarąbali buty. Nie no, na pewno tu, po... tu na pewno je kładłaś?
Jak my wrócimy do domu, to jest koniec świata.
Tu na pewno je kładłaś?
Na pewno tutaj je kładłam.
O, pierdziele, zapomniałem, że jesteśmy w Polsce, nie?
Zostaniemy tutaj na zawsze i umrzemy.
Dobra, nie panikuj, daj spokój.
Czemu nam ktoś buty ukradł?
Ty, ale nie no, bez kitu, jak my bez butów wrócimy? Ja piłem, nie? Nie pojedziemy autem.
Taksówkę. Telefon mi się rozładował, nie mamy prądu w tym namiocie.
No dobra, ja coś wymyślę, spokojnie.
Nic nie wymyślisz, nic nie potrafisz, już idę stąd do pięciogwiazdkowego hotelu, na masaże, na wszystko!
Ale jak ty bez butów?
Idę stąd, zostawiam cię!
Ale butów nie ma!
Nie interesują mnie żadne buty, bierz ten koc śmierdzący! Idę stąd!
Butów nie ma! Gdzie ty biegniesz?
Idę!
Ale gdzie biegniesz bez butów?
Do hotelu! Do hotelu idę! Jak najdalej od ciebie!